Na Brookhaven. Dzisiaj to jest Pizza Muza trzy. Wielki prezent dla was wszystkich, tak. Pizza Muza trzy to jest wielki prezent. Prezent. Pizza Muza trzy to dla was wszystko było dziś. Każdy czekał na nią. Nawet ja sam chciałam ją już zrobić. Ulepszony będzie chyba dzisiaj wóz. Jak chcecie, to tak. Pizza Muza, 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 Muza trzy to jest. Pizza Muza, Muza trzy to jest. Zawsze jedziemy do domku Koko Ku. Ale domek. Niestety, ale dzisiaj domki nie będzie dziś. Bo Pizza Muza was dzisiaj tu przynosi dziś. Pizza Muza lubi was. Pizza Muza wszystkich lubi was. Typowy zawsze dzień jest na Brookhaven. Może jutro będzie Pizza Muza cztery. Nie wiem. Ale się choć domyślamy. Jeszcze wymyślę wszystko na Pizza Muza cztery. Pizza Muza jeden, Pizza Muza dwa. To była już przyszłość dziś. Wielki prezent lubi wam. Okradam dzisiaj bank. Zamiast nie okradam sklepu, tylko bank. Dzisiaj okradam dzisiaj bank. O tak. Okradam dzisiaj bank. O tak. Okradam dzisiaj bank. O tak. Zawsze gdy bank jest jakiś, to ja go zawsze obrabuję. Pizza Muza dzisiaj to wam przygotuję. Nowa pizza muza będzie fajna, ale nie petarda. Pizza muza ale harda, ale nie jak kokarda. Kokard lubi pizza muza dwa, ale też wszystkie lu- wszyscy lubią pizza muza trzy. Więc pizza muza trzy już jutro będzie dziś. I już jak jutro będzie, to nie wiem, czy jutro będzie cztery. Bo dzisiaj wypuszczam pierwszą pizzę. Jak co pierwszą? Co ja ci powiedziałem źle? Ale to nieważne dzisiaj jest. Ważne, że gramy dzisiaj to w Minecraft O G. Pizza Muza trzy. Wspomniany Artur dzisiaj jest. Pizza Muza osiem, Pizza Muza ileś tam, albo Pizza Muza sześć musi być dzisiaj tu. Pizza Muza nie wiem, pizza, ale okej. Pizze muszą być, ale nie tak dziś, ale nie tak często i dzisiaj, i jutro. Więc jak wam się podobało, to zostawcie subskrypcję. Więc nara.